Samotna matka spóźniła się do pracy, ponieważ zatrzymała się, by pomóc rannemu mężczyźnie na ulicy. Kierownik nawet nie dał jej szansy się wytłumaczyć. Jest pani zwolniona. Kilka minut później do biura wszedł właściciel firmy, ten sam mężczyzna, któremu pomogła, nie wiedząc, że to milioner. A to, co zrobił, nikt nie był na to przygotowany. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Dla Felicji Michalak dzień zaczął się tak, jak wiele innych, ale wewnątrz niej wszystko było inne. Przemierzała ulice Warszawy, czując w sobie narastające napięcie, jakby świat był jej winien choć chwilę ulgi. Życie nieustannie balansowało na granicy katastrofy. Czynsz spóźniony o 2 tygodnie, córka Grażyna z gorączką, rachunki mnożące się na biurku jak chwasty, nieustanny strach przed utratą pracy w firmie budowlanej Ostrowski & Partnerzy. Trzymając pod pachą teczkę i telefon, próbowała nie myśleć o poranku, który dopiero się rozpoczynał, gdy coś oderwało jej uwagę. Po drugiej stronie ulicy mężczyzna w eleganckim płaszczu zatoczył się, jakby świat nagle przestał mu się kręcić. W następnej sekundzie runął na chodnik, a wokół niego rozsypały się dokumenty. Ludzie mijali go obojętnie, omijając jego ciało tak, jak omija się śmieci. Felicja przystanęła. Jeśli się zatrzymam, spóźnię się znowu, pomyślała. Ale jej nogi ruszyły same. Klęknęła przy nim, nie zważając na spojrzenia przechodniów. Proszę pana, słyszy mnie pan? Otworzył oczy powoli, jakby wracał z daleka. Chyba tak. Głos miał cichy, zmieszany, a krew sączyła się z rozcięcia na skroni. Wyjęła z torebki czysty chusteczkowy ręcznik i docisnęła go do rany. Proszę się nie ruszać, ma pan rozcięcie. Uśmiechnął się lekko mimo bólu. Pani jest dobra. Jestem tylko człowiekiem, odpowiedziała, nie wiedząc, że to zdanie stanie się początkiem czegoś, co całkowicie odmieni jej życie. Kilka minut później próbował ją przekonać, że wszystko z nim w porządku. Wstał, podziękował, zebrał dokumenty i zniknął w tłumie. Spojrzała na zegarek. 8:47. Zamarła. Cezary Rogalski nie znosił spóźnień. W biurze panowała cisza, która zwykle poprzedzała burzę. Cezary siedział za swoim biurkiem niczym sędzia, oczekujący na egzekucję. Trzecie spóźnienie w tym miesiącu, pani Michalak. Ma pani tym razem jakieś wyjaśnienie? Felicja stała spokojnie, choć miała ochotę wykrzyczeć całą prawdę. Na ulicy był ranny mężczyzna. Pomogłam mu. Nie mogłam go tak zostawić. Zawsze jakaś szlachetna wymówka, przerwał jej chłodno. Zasady są jasne. Na biurku niemal centralnie leżała koperta. Nie potrzebowała patrzeć na napis, by wiedzieć, co zawiera.
Rozwiązanie umowy o pracę. Jego wzrok był zimny, bezlitosny, ale kryło się w nim coś więcej. Satysfakcja, przyjemność skarania. I właśnie wtedy los postanowił interweniować. Drzwi otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Inga Bednarek, recepcjonistka, wychyliła głowę do środka, a jej głos zadrżał. Panie Rogalski, pan Benedykt Kowalski przyjechał. Cezary zbladł. Imię to zawisło w powietrzu jak wyrok. A potem wszedł. Ten sam mężczyzna z chodnika. Miał opatrunek na skroni, ledwie widoczny pod włosami. Felicja poczuła, jak jej serce przestaje bić. Benedykt spojrzał najpierw na nią, potem na biurko. Powoli sięgnął po kopertę. Otworzył ją, wyjął dokument i w ciszy porwał na strzępy. To przeze mnie pani Michalak się spóźniła, powiedział spokojnie, ale stanowczo. Ufam, że to wyjaśnia sytuację. Cezary zamrugał zaskoczony, jakby przez chwilę stracił zdolność mówienia. Panie Kowalski, ja nie wiedziałem, że... Benedykt uniósł brew. A teraz już pan wie. Felicja nie odezwała się ani słowem. Stała, jakby próbując zrozumieć, co właśnie się wydarzyło. Mężczyzna, którego jeszcze godzinę temu nie znała, teraz stanął w jej obronie z siłą, jakiej nie odczuła od nikogo od lat. Zapanowała ciężka cisza. Cezary przełknął ślinę, odwracając wzrok, jakby Benedykt był kimś, przed kim nie warto się stawiać. Inga wciąż stała w drzwiach nieruchoma. Benedykt spojrzał na Felicję raz jeszcze, ale tym razem jego wzrok był inny, jakby znał ją lepiej niż ktokolwiek. Proszę się nie martwić, rzucił cicho tylko do niej. Jeszcze się spotkamy. Wyszedł tak szybko, jak się pojawił. A świat Felicji już nie był ten sam. Czuła, że coś zostało uruchomione, coś większego niż praca, niż poranny przypadek. Coś, co wisiało w powietrzu od dawna, czekając na właściwy moment, by się ujawnić. Cezary usiadł z powrotem, zaciskając dłonie na podłokietnikach. Można wracać do pracy, pani Michalak. Głos miał suchy, ale już nie tak pewny siebie. Felicja skinęła głową, nie odrywając wzroku od drzwi, przez które przed chwilą zniknął Benedykt Kowalski. Próbowała uspokoić myśli. Nie udało się. W głowie kłębiły się pytania. Kim on był? Skąd znał Cezarego? Dlaczego ją obronił, skoro była dla niego tylko przechodniem? Wróciła na swoje stanowisko, ale nic już nie było jak wcześniej. A gdy telefon zadzwonił godzinę później, z numerem bez nazwy i bez regionu, poczuła, że właśnie otwiera się drzwi do czegoś, czego nie będzie można już zamknąć. Odebrała. Pani Michalak. Głos był niski, wyważony. Chciałbym się z panią spotkać dziś wieczorem, to ważne. Poznała ten głos od razu. Pan Kowalski? Tak. Zawahała się tylko chwilę. Gdzie? Ulica Cicha, 9. Punkt 19. Połączenie zostało zakończone. A Felicja czuła, że właśnie zaczyna wchodzić w coś, co nie miało odwrotu.
Gabinet Benedykta Kowalskiego miał w sobie coś z kaplicy. Cisza, jaką w nim panowała, nie była przypadkowa. Była precyzyjnie dobrana. Każdy mebel ustawiony z intencją, każda książka na półce w idealnym porządku. Felicja weszła powoli, jakby stąpała po ziemi, która mogła się zaraz zapaść pod jej stopami. Nie wiedziała jeszcze, czy przyszła tu z wdzięczności, czy z nieufnością. Czy miała do czynienia z człowiekiem szczerze poruszonym, czy z kimś, kto próbował zatuszować własne sumienie. Benedykt stał przy oknie, patrząc na coś, czego Felicja nie mogła dostrzec. Nie odwrócił się od razu. Proszę usiąść, pani Michalak. Głos miał spokojny, ale głęboki, jakby każde słowo było wcześniej dokładnie przemyślane. Felicja zajęła miejsce naprzeciwko biurka, ręce trzymała splecione na kolanach. W pokoju nie było żadnego zegara, ale czas płynął inaczej, ciężko, gęsto. Wie pani, co to ironia? Odezwał się w końcu, nie patrząc na nią. Spędziłem całe życie, budując imperium, tylko po to, by mieć pełną kontrolę nad wszystkim wokół. Ludzie, kontrakty, ruchy konkurencji. Wszystko miało być przewidywalne. Odwrócił się. W jego oczach było coś trudnego do odczytania. Nie ból, coś głębszego. A dziś uświadomiłem sobie, że mogę przewrócić się na ulicy jak jakiś bezdomny i jedyną osobą, która się zatrzyma, będzie kobieta zarabiająca ułamek tego, co ja wydaję miesięcznie na kawę. Felicja spuściła wzrok. Nie wiedziała, jak na to odpowiedzieć. Czuła się jak ktoś, kto przypadkiem wszedł w czyjeś wnętrze bez zaproszenia. Nie zrobiłam nic wielkiego, powiedziała w końcu. Każdy by się zatrzymał. Nieprawda, odparł niemal natychmiast. Większość ludzi przechodzi obojętnie, udają, że nie widzą. Pani się zatrzymała. Podszedł do biurka i usiadł naprzeciwko niej. Przez chwilę mierzył ją wzrokiem, nie oceniająco, raczej jak ktoś, kto stara się zrozumieć mechanizm, który właśnie go zaskoczył. 3 lata temu straciłem żonę i córkę. Słowa te nie były dramatyczne. Były suche, niemal pozbawione życia, jakby zostały powtarzane zbyt wiele razy w ciszy własnego umysłu. Grażyna Sikorska, moja żona. Zosia miała 11 lat, wypadek samochodowy. Wracały z gór. Nie zdążyłem się pożegnać. Felicja poczuła, jak coś ściska jej żołądek. Benedykt spojrzał gdzieś ponad nią. Od tamtej pory nie zostało nic, tylko praca, rytuały, kalendarze, kontrakty. To miało wystarczyć. Zamilkł. Milczenie nie było niezręczne, było gęste od wspomnień, których nie trzeba było wypowiadać. Dziś rano, kiedy poczułem twoją dłoń na głowie, kiedy usłyszałem twój głos, przypomniałem sobie, że świat kiedyś był inny, że ktoś może się pochylić nad drugim człowiekiem bez powodu, bez interesu. Felicja wciąż nie wiedziała, czy to, co mówi, jest rodzajem manipulacji, czy najczystszą prawdą.
Jego twarz nie zdradzała ani krzty fałszu, ale przez lata nauczyła się, że ludzie potrafią kłamać najlepiej wtedy, gdy wierzą w swoje własne słowa. Dlaczego mi to pan mówi? Zapytała cicho. Benedykt uniósł brwi, jakby pytanie było dokładnie tym, na co czekał. Bo chcę, żeby pani ze mną pracowała. Bezpośrednio. Felicja zmarszczyła czoło. Jako moja osobista asystentka. Zapadła cisza. Przepraszam, ale są przecież osoby lepiej przygotowane, bardziej kompetentne. Nie szukam tylko kompetencji. Szukam kogoś, kto powie mi prawdę, nawet jeśli jej nie chcę usłyszeć. Kogoś, kto nie zniknie, gdy zrobi się trudno. Spojrzała na niego. Serce biło jej szybciej, niż chciałaby przyznać. Czy to była szansa, czy sidła? Nie wiem, czy potrafię. Proszę nie odpowiadać teraz, powiedział łagodnie. Proszę przemyśleć. Propozycja nie znika, ale jest warunek. Felicja uniosła wzrok. Jaki? Żadnych sekretów. Ani z mojej strony, ani z pani. Jeśli mamy pracować razem, musimy mówić wszystko wprost. W jego głosie było coś, co sprawiło, że jej gardło ścisnęło się mocniej niż powinno. Wstała powoli. Dziękuję za propozycję. Potrzebuję chwili. Rozumiem. Ruszyła w stronę drzwi, ale zatrzymała się w połowie drogi. Grażyna, powiedział pan, że tak nazywała się pańska żona? Benedykt skinął głową. Tak. Moja córka też ma na imię Grażyna. Jego twarz zamarła. Spojrzenie nieco się zmieniło, jakby jedno słowo przesunęło coś głęboko w nim. Przypadek? Zapytał cicho. Felicja nie odpowiedziała. Zamknęła za sobą drzwi, zostawiając go samego przy biurku. Nie zdążyła jeszcze wyjść z budynku, gdy telefon znów zadzwonił. Numer był zastrzeżony. Halo? Pani Michalak? Głos był kobiecy, napięty. Mówi Inga z recepcji. Musi pani wrócić. Co się stało? To pani córka. Dzwoniła szkoła. Zemdlała. Felicja pobladła. Już jadę. Wybiegła, nie oglądając się za siebie, a w pokoju Benedykta na biurku leżała fotografia. Jedyna, której nigdy nie schował. Grażyna. Zosia. Uśmiechnięte w ciepłym świetle starego świata. I choć nie powiedział tego głośno, coś w środku zaczynało krzyczeć, cicho, uporczywie. To nie był przypadek. Kolejne miesiące zmieniły wszystko. Felicja Michalak stała się cichym epicentrum codzienności Benedykta Kowalskiego. Niepostrzeżenie zaczęła wnikać w struktury jego świata, tak uporządkowanego, tak zamkniętego. Organizowała spotkania z niemal chirurgiczną precyzją, tłumaczyła jego chłód w język zrozumiały dla innych, rozładowywała napięcia, zanim ktokolwiek zdążył je nazwać.
Ale to, co naprawdę robiła, czego sama do końca nie rozumiała, to wypełniała pustkę. Tę samą, którą Benedykt pielęgnował w sobie jak relikwię po stracie. Nie wszystkim ta przemiana pasowała. Cezary Rogalski, niegdyś pewny siebie i uważany za niezatapialnego w strukturach Ostrowski and Partnerzy, został odsunięty. Oficjalnie reorganizacja, w rzeczywistości degradacja. Jego duma została zmiażdżona publicznie, a winą za to, choć nigdy nie wypowiedzianą wprost, obarczył Felicję. Zaciskał zęby, gdy widział ją w gabinecie Benedykta. Jakim cudem, powtarzał sobie. Jolanta Krukowska, szefowa działu kadr, nie była lepsza. Zawsze elegancka, zawsze opanowana, lubiła mówić półgłosem, by każde jej słowo stawało się plotką. Pojawiła się tu kilka miesięcy temu i już siedzi przy jego biurku. To szczęście? A może coś więcej? Rzucała mimochodem, mijając koleżanki w korytarzu. Jej słowa rozchodziły się jak trucizna, niewidoczna, ale skuteczna. Jednak Inga Bednarek milczała, obserwowała. Widziała, jak Felicja zmienia się z dnia na dzień, jak jej ruchy stają się pewniejsze, a głos zyskuje ton, którego wcześniej brakowało. Ale widziała też coś innego. Miękkość w spojrzeniu. Cień winy, który nie opuszczał jej, nawet gdy się uśmiechała. Któregoś wieczoru, gdy biuro opustoszało, a echo kroków dawno ucichło w korytarzach, Felicja została sama. Zegar pokazywał 20:12. Światła w open space były już wygaszone, tylko w jej gabinecie paliła się lampka. Na biurku leżał stos dokumentów, a przed sobą miała otwarty raport dla Kajetana Ostrowskiego. Usłyszała skrzypnięcie drzwi. Benedykt nie zapukał. Po prostu wszedł. Jeszcze tu pani siedzi? Podniosła wzrok i uśmiechnęła się lekko. Kończę raporty. Chciałam, żeby Kajetan dostał je jutro rano. Zbliżył się powoli, jakby nie był pewien, czy ma prawo tam być. Pani pracuje za dużo. Oparł się o krawędź biurka. Poznaję to. To ucieczka. Spojrzała na niego spokojnie. A pan nie robi tego samego? Uśmiechnął się pierwszy raz od tygodni tak szczerze. Może. Zapanowała cisza, ale to nie była ta sama cisza, która wcześniej wypełniała jego gabinet. Była cięższa, inna. Ich spojrzenia się spotkały i przez moment żadne z nich się nie poruszyło. Było coś niewypowiedzianego, coś, co wisiało w powietrzu od dawna. Napięcie, które domagało się słów. Felicja otworzyła usta, ale zanim cokolwiek powiedziała, rozległo się pukanie. Benedykt odwrócił głowę, zły, że coś ich przerwało. Drzwi otworzyły się. Emanuel Czarnecki, ochroniarz, spojrzał z niepokojem. Panie Kowalski, pan Rogalski czeka w recepcji. Mówi, że to ważne. Benedykt zmrużył oczy. Przez sekundę milczał, potem westchnął.
Niech wejdzie. Felicja odsunęła się od biurka i usiadła z powrotem. Drzwi otworzyły się ponownie. Cezary Rogalski wszedł powoli z zaciśniętymi ustami. Był spięty. Inny niż zwykle. Bez tej pewności siebie, która go kiedyś definiowała. Przyszedłem się tylko przeprosić. Słowa spadły jak kamień. Felicja spojrzała na niego z chłodnym dystansem. Benedykt nie powiedział nic. Cezary podszedł o krok bliżej. Wiem, że przesadziłem. Wtedy, w biurze. Nie powinienem był tak pani potraktować. Benedykt w końcu przemówił. Nie powinieneś się tłumaczyć przede mną, wskazał głową na Felicję. Jej się należą przeprosiny. Cezary skinął głową, obrócił się w jej stronę. Pani Michalak. Nie zachowałem się właściwie. Byłem zazdrosny i ślepy. Jej twarz nie drgnęła. W porządku, ale ton jej głosu był stanowczy. Mam tylko nadzieję, że innych ludzi potraktuje pan z większym szacunkiem niż potraktował mnie. Te słowa go zatrzymały, bardziej niż jakakolwiek reprymenda. Milczał, po czym skinął głową i wyszedł bez słowa. Drzwi zamknęły się za nim powoli. Benedykt spojrzał na Felicję. Nie sądziłem, że potrafi się pani tak wyrazić. Odpowiedziała spokojnie. Jestem matką. Życie nauczyło mnie wielu rzeczy, których pan wciąż nie zna. Kiwnął głową, wstał. Odprowadzę panią, jest późno. Szli razem w milczeniu przez korytarz, jakby każde słowo mogło popsuć ten moment równowagi. Gdy dotarli do drzwi, Felicja spojrzała mu w oczy. Nie jestem kimś, kto zostaje, on tylko odpowiedział. Ale pani wraca i to wystarczy. A w mroku, za rogiem korytarza, ktoś ich obserwował. Oczy Jolanty Krukowskiej błyszczały niepokojącą ciekawością. Minęły kolejne miesiące, a Felicja Michalak i Benedykt Kowalski zmienili się nie do poznania. Nie potrzebowali słów, by zrozumieć, co się między nimi działo. Ich relacja stała się czymś, co nie wymagało definicji. Była obecna w gestach, w spojrzeniach, w sposobie, w jaki się do siebie zwracali. Felicja obserwowała Benedykta z dystansu, widząc, jak krok po kroku zaczyna oddychać pełniej, jak wyzbywa się starego ciężaru, jak próbuje, niezdarnie, ale szczerze, odnaleźć siebie poza pracą i żałobą. On z kolei dostrzegał w niej coś, czego nie spotkał od lat – autentyczność, niewymuszoną siłę, która nie domagała się uznania, a jednak budziła szacunek. Zaufanie, które się między nimi zbudowało, było głębokie. I choć żadne z nich nigdy nie wypowiedziało na głos słowa miłość, to coś równie intensywnego krążyło między nimi. Świadomość, że się zmienili.
Podczas zebrania zarządu, na które zjechał sam Kajetan Ostrowski, dyskutowano o planach ekspansji. Potrzebujemy nowego oddziału, nowej energii, kogoś, kto to pociągnie. Wszyscy milczeli. Kajetan był typem człowieka, który nie lubił powtarzać. Wtedy Benedykt, siedzący przy końcu stołu, odchylił się lekko i spojrzał na Felicję. To powinna być pani Michalak. Szmer przeszedł przez salę. Cezary Rogalski, wciąż zbyt blisko ognia, by się nie poparzyć, parsknął. Ona? Rzucił z przekąsem. Przecież to... Benedykt nie pozwolił mu dokończyć. Tak, ona. Nie było w jego głosie emocji, tylko decyzja. Felicja poczuła, że wszystko w niej się napina. Cała sala obserwowała ją w oczekiwaniu, czekali na potwierdzenie, na przyjęcie, na zgodę. Wstała powoli, bez pośpiechu. Jej spojrzenie nie szukało aprobaty. Dziękuję za zaufanie, panie Kowalski, zaczęła cicho, ale pewnie. Ale może to jest ten moment, kiedy powinnam wybrać inną drogę. W pomieszczeniu zrobiło się duszno od niedopowiedzianych emocji. Benedykt zmarszczył brwi. Odmawia pani? Spojrzała mu prosto w oczy. Nie odmawiam, uwalniam się. Cisza po tych słowach była miażdżąca. Praca z panem nauczyła mnie odwagi i teraz muszę ją wykorzystać dla siebie. Benedykt wstał. Mówi pani, że odchodzi? Kiwnęła głową. Mówię, że jestem gotowa iść dalej sama. Patrzył na nią długo, jakby starał się zapamiętać każdy rys jej twarzy. W takim razie mam nadzieję, że znajdzie pani to, czego szuka. Uśmiechnęła się lekko. Już znalazłam. Obróciła się i odeszła. Nie obejrzała się za siebie. A kiedy drzwi się zamknęły, Benedykt zrozumiał to, czego bał się od początku, że prawdziwa miłość nie więzi. Ona daje wolność. Minęło kilka miesięcy. W kuchni firmowej Jolanta Krukowska z namaszczeniem nalewała sobie kawę, gdy podeszła do niej Inga Bednarek. Dostałam dziś maila od Felicji. Jolanta uniosła brwi. I? Otworzyła własną firmę konsultingową. Ma już kilku dużych klientów. Radzi sobie. Jolanta westchnęła. A on? Inga spojrzała w kierunku schodów prowadzących na najwyższe piętro. Codziennie tu przychodzi, tak jak wcześniej. Ale coś się zmieniło. Co takiego? Spokojniał. Milknie częściej. Patrzy przez okno, jakby kogoś wypatrywał. Jolanta uśmiechnęła się krzywo. Może nadal liczy, że wróci. Inga pokręciła głową. Nie. Myślę, że on wie, że nie wróci. Ale są ludzie, którzy przychodzą i zostawiają tyle światła, że wystarcza ci go na resztę życia. Benedykt Kowalski stał przy oknie na ostatnim piętrze. Warszawa tętniła życiem pod jego stopami, ale on nie słyszał nic. W jego dłoni tkwiła kartka papieru, wydrukowany e-mail.
Panie Kowalski, dziękuję za wszystko. Nie był pan przystankiem, był pan początkiem. F. Zamknął oczy. Czuł jej brak jak obecność, każdego dnia. I właśnie wtedy zrozumiał to, czego nie da się pojąć rozumem. Niektóre spotkania nie są po to, by trwać. One są po to, by cię zmienić.